Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka kariery przebudowy, tym razem PSG. PSG, które przez większość lat dominuje oczywiście ligę francuską, ale w Lidze Mistrzów odpada z zespołami, z którymi nie powinni nawet rywalizować. Powinni po prostu ich miażdżyć, jak Manchester United w poprzednim sezonie, czy tym razem Borussia Dortmund. Ale jednak cały czas przegrywają, dlatego to teraz ja przychodzę właśnie jako taki Ferguson do tego zespołu, żeby decydować o wszystkim. Sprzedałem Di Marię, sprzedałem Verrattiego. Oczywiście przyszedł Bartomeu, powiedział, chcemy Verrattiego za 100 milionów. Ja mówię, 107 będzie wasz. I dlatego przyszedł. Zakupujemy za to Sansona, kupujemy także Thomas Lemar, zawodnik, który idealnie funkcjonował właśnie w lidze francuskiej, niestety w lidze hiszpańskiej sobie nie poradził, więc wraca do ojczyzny, żeby właśnie odbudować swoją markę. My po 19 kolejkach zajmujemy pierwsze miejsce, 19 zwycięstw, 0 porażek, 0 remisów. Tak grać ma właśnie moje PSG, oczywiście Liga Mistrzów to jest priorytet. Liga to jest coś nieważnego w tym momencie. My mamy zdobyć Ligę Mistrzów, to jest kluczowe właśnie dla PSG. 14 punktów, wychodzimy z pierwszego miejsca, niestety. Thiago Silva odchodzi od nas za 21 milionów. Chciałem przedłużyć z nim kontrakt, nie zgodził się, dlatego mógł odejść właśnie do Spurs. Diop do nas przychodzi za 17 około milionów, wydaje mi się całkiem fajny transfer Francuzy, który może się fajnie rozwinąć. Oczywiście mamy innych zawodników, którzy już mają odpowiedni poziom, więc on jako rezerwowy będzie mógł się uczyć od nich. My wygrywamy ligę, ale za to w ćwierćfinale przegrywamy z Juventusem Turyn 3-2 w dwumeczu, a Inter pokonuje Manchester City 5-2 w dwumeczu. Pierwszy mecz 2-2, a później na wyjeździe rozbici 3-0. Ajajaj, musiało to zaboleć. Tutaj niestety przegrywamy Coupe de la Ligue BKT z Auxerre. Po rzutach karnych szkoda, niedużo brakowało, żebyśmy walczyli. I z taką drużyną przegrać to troszkę wstyd, wydaje mi się, jak na PSG. Wygrywamy 2-1 właśnie z AS Monaco w finale kolejnego pucharu oczywiście we Francji. Więc podniesiemy kolejne trofeum w tym sezonie oczywiście za mistrzostwo i teraz za ten puchar. No ale po tym wszystkim, po tym sezonie usiadłem przy swoim biurku i tak zastanowiłem się, kogo można sprzedać, kogo można wypożyczyć, jak poprowadzić ten klub. Aż w pewnym momencie zapukał pewny człowiek, to był właśnie właściciel PSG, który powiedział, pokazał mi tylko palcem, Neymar, Mbappé i wszystkie inne gwiazdy mają zostać usunięte z tego klubu w okienku, oczywiście letnim. Mają być usunięci, mamy stworzyć potęgę, która ma grać za 3-4 lata, z tego powodu, że w tym momencie to wszystko nie wypaliło. Powiedziałem, ok, zrobię, jak dostaniemy odpowiednie oferty za tych piłkarzy, bo to są mega talenty i za pewną określoną kwotę są zawodnikami do sprzedania.
Taka okej fabuła. Wydaje mi się, że możemy właśnie stworzyć, żeby ta kariera przebudowy była ciekawsza oczywiście w kolejnych sezonach, żeby oczywiście Mbappé i Neymar cały czas nie powtarzali się w tych wszystkich karierach PSG, bo wydaje mi się, że to, co widzicie właśnie na YouTubie w karierach, to raczej nikt nie rezygnuje z tych dwóch zawodników. My zrezygnujemy. Postaramy się zbudować zespół od podstaw. Spróbujemy odbudować PSG, francuskie PSG. To jest bardzo ważne, że chciałem postawić na Francuzów. Zobaczymy, jak to w kolejnych latach będzie właśnie wypalać i jak zbudujemy tą hierarchię właśnie w drużynie, kto będzie moim kluczowym zawodnikiem, kto nie, jak to wszystko będzie funkcjonować. Oczywiście w tym momencie możemy się cieszyć jeszcze tym starym składem. Mbappé, Neymar nic jeszcze nie wiedzą, że zostaną usunięci. Tu możecie zauważyć oczywiście te wszystkie transfery, które dokonałem w pierwszym sezonie, jak to wszystko wyglądało, za ile kupiłem danego zawodnika. No Diopa za 23 miliony, nie za 17, mój błąd. Neymar 50 bramek, 18 asyst, Mbappé 40 bramek, 12 asyst, ale w lidze francuskiej, która nie jest najsilniejsza, więc te wszystkie wyniki, patrząc na to, że oni też grali w pucharach tych francuskich, są troszkę zakłamany poziom po prostu ich umiejętności, wydaje mi się. Oczywiście Mbappé i Neymar są fenomenalni, jak nie mają kontuzji. Jak mają kontuzję, niestety Neymar w tym momencie, czy jakiś klub profesjonalny z topu chciałby w Neymara, przychodzi Barcelona i to jest właśnie klub, który by chciał jeszcze Neymara, który pluł na swój ten klub, no ale wydaje mi się, że kiedyś mogą właśnie się połączyć losy Neymara z Barceloną jeszcze raz. Kupujemy Matuidiego, sprzedajemy właśnie zawodników za bardzo grube pieniądze, jak Neymar czy Mbappé. Przyszedł Real Madryt, dał 180 milionów i tak stwierdziłem, chciałbym powalczyć o 200, ale niestety nie udało mi się. Przychodzi do nas za to Rodrigo, czyli mega młody talent właśnie z Realu Madryt. U nas będzie mógł się szkolić. Przychodzi do nas także Haaland. To jest bardzo ważny, kluczowy transfer. Wydaje mi się, że zawodnik, który pasuje aktualnie do każdej praktycznej formacji ustawienia drużyny i świetnie funkcjonuje. Dlatego Borussia taki krok do przodu zrobiła przez tego właśnie zawodnika, który umie się właśnie odpowiednio obrócić, przyjąć i tak dalej. Oczywiście to nie jest jeszcze klasa Roberta Lewandowskiego, ale to czucie piłki i odpowiednie ustawienie się ma niesamowite. Coś, co może za parę lat dać mu złotą piłkę na przykład. My chcieliśmy odmłodzić ten zespół, przebudować go w odpowiedni sposób. No i pan właściciel wiedział, że możemy na przykład przegrać ligę, a dla niego była najważniejsza Liga Mistrzów za 2 lata. To był nasz cel, który musimy osiągnąć. Czy osiągniemy? Zobaczymy. W tym sezonie zdobywamy właśnie Ligę francuską, choć troszkę się pozmieniało, 105 punktów, 3 remisy, 1 porażka, więc naprawdę ten Lyon był blisko, żeby nas pokonać. Wygrywamy kolejne trofeum Trophy Champ właśnie z AS Monaco 2-1 pokonując. Przegrywamy w ćwierćfinale z Lyonem 1-2, więc niemiła niespodzianka, szczerze mówiąc, ale za to wygraliśmy ten puchar właśnie 3-1 z AS Monaco, więc to wszystko dobrze funkcjonowało. Przegraliśmy niestety z FC Barceloną 5-1 w 1/8, ale to był młody zespół, który się uczył.
Pierwszy mecz zagraliśmy bardzo dobrze, choć przegraliśmy 3-1, ale ten mecz naprawdę dobrze funkcjonował. Drugi, niestety nie oddaliśmy nawet celnego strzału i to wszystko nie najlepiej funkcjonowało. Lemar 30 bramek, 15 asyst, Samson 20 bramek, 10 asyst. To naprawdę dobrze pokazywało poziom tego talentu w tej drużynie. To wszystko mogło się rozwijać. Oczywiście ci zawodnicy, tak jak Ata grał pierwszy raz ze sobą, to były trzech zawodników, którzy oczywiście Lamar znał ligę, ale Haaland, Rodrigo już nie. Ci zawodnicy musieli się nauczyć ze sobą grać, dlatego kolejny zespół musieliśmy oczywiście wzmocnić odpowiednimi zawodnikami z rezerwy, którzy mieli właśnie dać odpowiedni poziom. Tutaj możecie zauważyć, że przyszedł do nas francuski lewy obrońca, czy to napastnik, którzy mieli wzmocnić ławkę rezerwową, bo to brakowało w pierwszym sezonie. Tutaj oczywiście kolejny prawy obrońca, który miał być za parę lat może ostoją reprezentacji Francji. De La Vega do nas przyszedł, 77 overalla, całkiem ciekawy zawodnik, a tu 31-letni Gaja może spokojnie odejść, a za to kupujemy Kantę, mamy dużo milionów, za 79 milionów zakupiony właśnie weteran boiskowy, no i tutaj po 19 kolejkach zdobywamy aktualnie prowadzenie w lidze francuskiej i cały czas jesteśmy na topie, ale miejmy nadzieję, że to wszystko się utrzyma. W Lidze Mistrzów z grupy C wychodzimy z pierwszego miejsca, 14 punktów, 9 ma Ajax, 9 ma Bayern, a tu możecie zauważyć oczywiście każdy mój transfer, kogo sprzedałem, kogo oczywiście wypożyczyłem, kogo zakupiłem. Hernandeza na przykład zakupiłem, a tego nie widzieliście z tego powodu, że nie pojawiła mi się ta konferencja prasowa z tym zawodnikiem, szkoda, ale zakupiliśmy właśnie, żeby wzmocnić ten środek pola odpowiednim zawodnikiem. Środek pola, czy też właśnie środek obrony, bo to jest zawodnik, który może grać jako defensywny pomocnik, lewy obrońca czy środkowy obrońca i zagramy w finale z Atletico Madryt. Mega się cieszyłem, że właśnie dotarliśmy, choć przegraliśmy ligę, ale wygraliśmy na przykład jakiś tam puchar we Francji, a Haaland strzela nam dwie bramki, Hazard, nie ten Hazard oczywiście z Realu Madryt, ten z Borussii Dortmund, który przyszedł właśnie do Atletico Madryt, dał im nadzieję, prowadzenie, ale to my zabiliśmy to prowadzenie, zabiliśmy tą nadzieję przez tego norweskiego napastnika, który był niesamowity. Odegaarda, szczerze mówiąc, chciałem zakupić właśnie na prawą flankę i zrobić taki duet Haaland i Odegaard, ale stwierdziłem w pewnym momencie, lepszy chyba będzie Rodrigo. Dużo młodszy, może gdzieś mniej będzie kosztował i to wszystko lepiej się poukłada. Tu możecie zauważyć, że delikatnych zmian Atletico Madryt dokonało przez te wszystkie sezony. Oczywiście jest Lacazette, jest Hazard, ale jest na przykład Schule i tak dalej, i tak dalej. Pavard na przykład na prawej obronie, a my mamy naprawdę francuski skład i to mi się mega podobało. Oczywiście Diop na ławce, ale jest Hernandez, jest Diallo, jest Amiens, jest Kante, jest Sanson, jest Lemar i Areola oczywiście na bramce, więc to wszystko dobrze funkcjonowało, to wszystko fajnie wyglądało i mieliśmy taki rodowitych Francuzów, bardzo fajny skład, gdzie kibice przychodzili właśnie zobaczyć tych Francuzów, którzy grają, ten latający skład, muszę powiedzieć, bo on naprawdę gromił w tej Lidze Mistrzów, grał niesamowitym polotem.
I właśnie o to chodziło. Oczywiście mieliśmy weteranów, którzy odpowiednio układali ten skład, bo Kante, który jest raczej cichym zawodnikiem, to był idealny właśnie fundament tej mojej układanki. Zawodnik, który funkcjonował niesamowicie w tym całym ustawieniu 4-3-3, można powiedzieć, z tego powodu, że przy tych wszystkich młodych zawodnikach to on pokazywał im: chodź tutaj, przesuń tutaj. Także obrońców odpowiednio wzmacniał, z tego powodu, że ma jednak doświadczenie mistrzowskie z Leicester City, czy z Chelsea Londyn, czy w Lidze Mistrzów grał przecież przez parę sezonów, więc to wszystko dobrze funkcjonuje, to wszystko idealnie zafunkcjonowało właśnie w tym sezonie i zdobyliśmy Ligę Mistrzów, choć przegraliśmy ligę, ale już nieważna jest ta liga. Liga Mistrzów to był priorytet PSG, my wygraliśmy, więc mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, miło spędziliście ze mną to około 10 minut. Ja się z wami żegnam i miłego wieczoru. Cześć!